Witamy Was bardzo serdecznie. Zbliża się kolejne piękne święto rodzinne, święto taty. Z tej okazji przygotowaliśmy dla wszystkich tatusiów piosenkę.
Tak, do tej piosenki będziemy dziś wykorzystywać również nietypowe instrumenty, przedmioty, które mogą niektórym kojarzyć się z tatą w domu. A więc będą to kapcie taty, gazeta, narzędzia do majsterkowania, tutaj w tym wypadku klucze francuskie, oraz pilot do telewizora i długopis. Mamy nadzieję, że z wielką radością i z tatą obok siebie zaśpiewacie tę piosenkę razem z nami, włączając się też do, do grania. Zaczynamy od kapci. Jeśli ktoś może, zakładamy również kapcie na nogi, kapcie taty najlepiej. Tymi, tymi kapciami będziemy, będziemy szurać w pierwszej zwrotce piosenki oraz też możemy założyć je na dłonie i dłońmi również pocierając w ten sposób zagrać na kapciach, na kapciach taty. Zapraszamy.
Są w kalendarzu wyjątkowe daty, które każde dziecko musi znać. Wśród tych szczególnych dat jest święto taty, więc w tym dniu tacie chcę swój prezent dać. Tato, tato, dzisiaj twoje święto. Tato, tato, w zdrowiu żyj sto lat. Zawsze wspieraj mnie swą silną ręką i pomagaj mi poznawać świat. Tato, tato, dzisiaj twoje święto. Tato, tato, w zdrowiu żyj sto lat. Troszkę dłużej zostań dzisiaj ze mną, bo na co dzień ciebie jest mi brak. Pracujesz ciężko, bo chcesz zadbać o to, by niczego nie zabrakło mi.
I choć zmęczony jesteś, to mimo to przychodzisz dobrej nocy życząc mi. Tato, tato, dzisiaj twoje święto. Tato, tato, w zdrowiu żyj sto lat. Zawsze wspieraj mnie swą silną ręką i pomagaj mi poznawać świat. Tato, tato, dzisiaj twoje święto. Tato, tato, w zdrowiu żyj sto lat. Troszkę dłużej zostań dzisiaj ze mną, bo na co dzień ciebie jest mi brak. Lubiłem, jak trzymałeś mnie na rękach i na ramionach niosłeś w siną dal. Uwagi Twe i słowa wciąż pamiętam. Bądź dobry, mądry i twarda jak stal. Tato, tato, dzisiaj twoje święto. Tato, tato, w zdrowiu żyj sto lat. Zawsze wspieraj mnie swą silną ręką i pomagaj mi poznawać świat. Tato, tato, dzisiaj twoje święto. Tato, tato, w zdrowiu żyj sto lat. Troszkę dłużej zostań dzisiaj ze mną. Ja przytulę się do ciebie.
Przytulamy się do swoich tatusiów i życzymy im wszystkiego najlepszego. Dziękuj, podziękujcie im za miłość, opiekę i troskę. A my z okazji święta taty życzymy wszystkim tatom wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego. Pa.
Pa.